Fotografia. Na pierwszy rzut oka to tylko obraz, zdjęcie, utrwalenie chwili. Ale w rzeczywistości to jedno z najpotężniejszych narzędzi marketingowych, jakie istnieje. Dlaczego? Bo nasz mózg myśli obrazami. Decyzje, nawet te, które wydają nam się logiczne, w ogromnym stopniu podejmujemy pod wpływem tego, co widzimy. Najwięksi marketingowcy na świecie wiedzą o tym doskonale. Dlatego żadna kampania reklamowa nie powstaje bez starannie przygotowanej fotografii. To właśnie zdjęcia budują emocje, przyciągają uwagę, zatrzymują nas na dłużej. Jedno dobre zdjęcie może opowiedzieć historię lepiej niż tysiąc słów. Może zbudować zaufanie, nadać marce charakter, a czasem całkowicie odmienić jej wizerunek. W stomatologii fotografia pełni dokładnie tę samą rolę. To nie tylko dokumentacja medyczna, to narzędzie, które potrafi pokazać jakość pracy lekarza, opowiedzieć historię pacjenta i przekonać kolejną osobę, że warto właśnie nam powierzyć swój uśmiech. Patrząc globalnie, fotografia od lat jest filarem marketingu największych firm świata. Patrząc lokalnie, może stać się Twoją przewagą, jeśli nauczysz się wykorzystać ją mądrze. Bo w dzisiejszym świecie to właśnie obraz decyduje o tym, kto zostanie zauważony, a kto po prostu zniknie w tłumie. I właśnie o tej sile fotografii opowiadam i uczę, bo w gabinecie stomatologicznym może być ona Twoim najlepszym narzędziem rozwoju.